To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Chodź, Tosiu!
Szybko, Tymek!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Biegnij, Tośka, biegnij!
Szybko!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
Cześć!
Cześć!
To my!
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Myjemy zęby!
Chodźcie! Nasze zęby.
Stop! Myliście zęby przez dwie minuty. Brawo! Dobrze. Teraz wypłuczcie. Bardzo dobrze. I wycieramy buzię. Dobra. Dobrze.
Nasza dentystka będzie z nas dumna.
Ło, prawda! Ależ one lśnią!
Patrz, Tymek!
O rety, jakie czyściutkie! Zobacz moje, tato!
Chodźcie!
Twoje też są czyste, aż błyszczą.
Chodźcie!
Zazwyczaj do dentysty zabiera nas mamusia, ale wyjechała na tydzień zaopiekować się babcią.
Dlatego dzisiaj idziemy do dentysty z tatą.
Czy jest jeszcze coś, o czym musimy pamiętać, zanim pójdziemy do dentysty?
Tak!
Tak!
Ja pójdę!
Co to takiego?
O, em, zawsze zabieramy ze sobą do dentysty misia Pysia i księżycowego króliczka.
A, no dobrze.
Chodź, Tosiu!
A czemu bierzecie zabawki?
E, to tajemnica.
A, no dobra, idziemy.
Proszę, Tymek. Chodź, księżycowy króliczku.
Chodź, misiu, idziemy, tato!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Hej. Hej, Tosiu!
Dzień dobry,
Hej, Tymku!
Dzień dobry, pani!
pani.
O, rety, ale urośliście! Nie mogę uwierzyć, jak duzi jesteście.
Nasza dentystka nazywa się pani Berry.
Jej asystentem jest Kamil.
To jest Kamil. Będzie nam dzisiaj pomagał. <laughs>
Mają taki magiczny fotel, co jeździ w górę i w dół.
No dobrze, zaczynajmy.
Dobra, bliźniaki, kto idzie pierwszy?
Ja, ja, ja,
Ja, ja, ja.
<laughs> No tak, oczywiście.
ja, ja.
Wskakujcie, zabawki. Wy pierwsze macie przejażdżkę na fotelu.
A, rozumiem. To dlatego zabraliście ze sobą zabawki.
Kiedy po raz pierwszy szliśmy do dentysty, mamusia pozwoliła nam zabrać ze sobą nasze zabawki.
Sprawdźmy.
I mimo tego, że już jesteśmy duzi, pani dentystka pozwala nam dalej z nimi przychodzić.
Dobra. Zabaweczki, otwieramy buzię szeroko. Tak, właśnie tak.
Tak, bardzo dobrze. O, bardzo ładnie. Bardzo dobrze, bardzo tak. Tosiu, Tymku, mam nadzieję, że wasze ząbki są tak śliczne, jak ząbki waszych zabawek.
Mówiłam pani, że myją ząbki dwa razy dziennie.
Kto teraz? Kto następny?
Ja, ja!
Ja, ja chcę iść pierwszy.
Dobrze, Tymku, teraz twoja kolej. No dobra, Kamil, fotel w dół poproszę. O, o, wiesz, co robić, Tymku? Otwórz buzię i powiedz...
A!
Tak jest, dobrze. Spójrzmy. Zobaczmy. O, musiałeś bardzo dokładnie myć ząbki. Mam nadzieję, że nie jecie zbyt dużych ilości słodyczy.
A, a.
<laughs> Dobrze, świetnie.
Nie, nie jemy.
Ale jeśli wam się zdarzy zjeść słodycze, to umyjcie wtedy porządnie ząbki przed snem. Tymku, masz znakomite zęby. Tosiu, teraz ty.
Super!
No dobrze.
Ech.
Mam cię.
Tosiu, zobaczmy, jak tam u ciebie.
Trzymaj się, Tosiu.
Zaczynamy! Pip, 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 pip. Tak jest. No dobrze, przyjrzyjmy się twoim ząbkom. Jadłaś dużo czekolady?
Nie.
Szczerze? No dobrze, Tosiu, wiesz, co masz robić. Otwórz buzię i...
A.
Dziękuję.
A.
No dobrze, możesz przestać. Zobaczmy. Rety, ty też bardzo dokładnie myłaś ząbki. Świetnie! Ty też masz doskonałe ząbki, Tosiu. Brawo! Brawo! Dziękuję. <laughs> Dobrze, teraz posłuchajcie mnie, dzieciaki. Za około rok zaczną wam wypadać ząbki. Zaczną się ruszać, jak będą gotowe.
Dlaczego będą się ruszać?
O, to nic takiego. Nie ma się w ogóle czym martwić. To zupełnie normalne. Wszystkie mleczne zęby w końcu wypadają, jeden po drugim, po to, żeby zrobić miejsce stałym ząbkom. Prawda, panie tato?
Tak, to wspaniałe. Nowe zęby.
Tak. Macie może przyjaciół trochę starszych od siebie?
Nie.
Nie.
Jak to nie? A nasza sąsiadka Asia ma sześć lat.
O właśnie,
O tak, tak.
A, widzicie, moi drodzy, tracenie zębów mlecznych może być całkiem zabawne.
Asia!
Myślę, że powinniście ją wypytać dokładnie o zębową wróżkę.
Kim jest zębowa wróżka?
Zębowa wróżka?
O, myślę, że chcielibyście o niej usłyszeć.
Jak będziemy wracali do domu, możemy zapytać o nią Asię.
Świetnie, dobrze. Panie tato, twoja kolej.
W drodze powrotnej do domu tatuś pozwolił nam zadzwonić po Asię.
I chodzimy.
Przyszła się z nami pobawić.
I wiecie co? Asi rzeczywiście ruszał się ząbek.
To mój pierwszy mleczny ząb, który ma mi wypaść. Zobaczcie, jak mocno się rusza.
O, dziwnie to wygląda.
<laughs> Ble. Idźcie proszę do kuchni.
Dobrze.
Asiu, słyszałaś może o zębowej wróżce?
Tak, moja mama mówi, że jak wypadnie mi ząbek, muszę go położyć pod poduszkę na noc dla wróżki.
Czemu?
Zębowa wróżka przyjdzie, kiedy będę spać i zabierze mój ząbek. Zostawi też pieniążek.
Wow. Co zębowa wróżka robi z tymi zębami?
Chyba używa ich do budowania zamku.
O, ekstra!
Jak wygląda zębowa wróżka?
Moja mama i tatuś mówią, że nigdy nikt nie widział jeszcze zębowej wróżki.
Chciałabym ją zobaczyć.
Ja też!
Tak, zadawaliśmy Asi mnóstwo pytań o zębową wróżkę.
Aż Asia musiała iść do domu, a my kładliśmy się spać.
Dobranoc, Tosiu. Do zobaczenia rano. Cześć.
Cześć.
Śpij dobrze.
Dobranoc.
Dobranoc.
Tosia i ja mieliśmy tajny kod.
Jeśli jedno zapukało w ścianę trzy razy, to drugie musiało od razu przyjść.
Co się dzieje, Tosiu?
Spójrz. Włożyłam zabawkową szczękę pod poduszkę i nie będę spać całą noc, żeby zobaczyć, jak wróżka po nią przyjdzie.
<laughs> Bardzo dobry pomysł. Idę po drugą szczękę. Też chcę tak zrobić.
Tosiu, Tymku, co się dzieje? Co się tutaj dzieje? Co masz pod poduszką, Tosiu?
Moją zabawkową szczękę.
<laughs> Czemu?
Bo chcę, żeby zębowa wróżka przyszła po zęby.
O.
Wtedy tata powiedział:
Zębowa wróżka jest za mądra na takie sztuczki.
Zębowa wróżka jest za mądra na takie sztuczki, moi kochani. Wróżka przyjdzie wtedy, kiedy pod poduszką będzie prawdziwy mleczny ząb.
Oj, nie mogę się doczekać, aż mi wypadnie ząbek i ją zobaczę.
Ja też! Też chcę zobaczyć zębową wróżkę. Nie będę dzisiaj spał.
No dobrze, spróbujcie zasnąć, żebym mógł powiedzieć mamusi, jacy byliście grzeczni, kiedy jej nie było. Dobra?
Dobrze.
No dobra, chodź. Mm. Wracaj do swojego pokoju, Tymek.
I to, powiedział tata, byłoby na tyle.
Dobranoc, kochani.
Cześć!
Cześć!
Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj, po wizycie u dentysty, patrzyliśmy, jak rusza się ząb naszej koleżanki. Pamiętacie, co to była za koleżanka?
Czy to była Kaja?
Czy może Asia?
Odpowiedź znajduje się za króliczkiem.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to Asia. Zobaczcie. Prosimy, pokaż nam ten ruszający się ząbek.
To mój pierwszy mleczny ząb, który ma mi wypaść. Zobaczcie, jak mocno się rusza.
O, dziwnie to wygląda.
Uuu.
Świetna gra.
Było fantastycznie!
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.
E H X.